Witajcie w wyzwaniu duża, średnia i mała porcja. Moi drodzy, przed wami bardzo zabawne wyzwanie, w którym czekają was różne porcje do zjedzenia i każdą z nich trzeba zjeść do końca. To będzie świetna zabawa. To co, oglądamy? Wow, to kola. Nicole ma małą butelkę. Mike ma średnią butelkę coli. A Julie ma ogromną butelkę coli. To gigantyczna porcja. Nigdy czegoś takiego nie widziałam. Zacznijmy od Nicole. Przestańcie się śmiać. Moja kola na pewno jest dobra. Spróbujmy. Pyszna. O nie, połknęłam butelkę. Krztuszę się. Na pomoc. Ratunku. Nie mogę oddychać. O, dzięki kochani, pomogliście Nicole. Dziękuję. Teraz ty, Mike.
Yes!
Tak, dobra, spróbujmy. To na bank jest pyszne. Uwielbiam kolę. O, mam pomysł. O, ostrożnie. Nadjeżdża ciężarówka z miodem. O rany, a po co ci tyle miodu? A, już wiem. Chcesz wlać miód do butelki, wymieszać i zrobić miodową galaretkę o smaku coli? Fajny pomysł. Tak, właśnie tak zrobiłem. Patrzcie na to. To jest naprawdę mega dobre. Super, przepyszna galaretka. To wygląda tak apetycznie, chciałabym spróbować. Ale mam swoją wielką butelkę. Racja, teraz ja. Zaraz spróbuję mojej coli. Ale jak mam to wypić? Butelka jest taka duża i ciężka. Mamy problem, jak Julie ma to wypić? To naprawdę trudne. Mogę zadzwonić do przyjaciół. Na pewno mi pomogą. O, już są. Cześć! Opuszczajcie linę. Tak, świetnie. Obwiążemy butelkę. Podnoście. No dalej. Tak. Teraz odwrócę butelkę i będę mogła wypić kolę. Wow, z piciem może być ciężko, ale na pewno możesz wziąć prysznic z kolą. Julie, otwórz usta. Ani jedna kropla nie powinna się zmarnować. Niestety twój plan nie wypalił, ale możesz się oblizać. Wow, to guma Hubba Bubba. Tym razem Julie ma małą. O nie, jest o smaku czerwonej papryczki. To będzie ostre. Nicole ma średnie opakowanie. To dużo. A Mike ma ogromną paczkę. Nigdy wcześniej takiej nie widzieliśmy. To będzie trudne. Słuchajcie, ja zacznę pierwsza. Chcę to szybko zjeść i zapomnieć. Mam nadzieję, że guma nie będzie zbyt ostra. Zobaczmy. Trzeba spróbować.
Dobra, podoba mi się. Spróbujmy nadmuchać balona. Ojej, pękł. Wow, z ust poszedł mi dym. Ale super. To było naprawdę fajne i prawie nieostre. Spróbujcie. Wow, to dobra wiadomość. Nicole, no dalej, próbuj. Masz tyle gumy. To naprawdę duża porcja. Jaka dobra. O rany, to jest bardzo pikantne. Co robić? O nie, dla Nicole ta guma jest zbyt ostra. Nicole, lepiej do góry. O rany, co za ogień. Jesteś jak smok. O rety. Nadchodzi smażony kurczak. Łap. Ale super! Mam teraz smażonego kurczaka. Zaraz sobie zjem. Spróbujmy. Ale pachnie. Uwielbiam smażone udka. Ale dobre. Przepyszne. Czekaj, zostaw, to moje. Mike, zjedz swoją gumę. Nie chcę tego robić. Boję się. To będzie bardzo ostre. Jak mam zjeść tyle gumy? Nie dam rady. Dasz radę, uspokój się. Spróbuj. My swoje zjadłyśmy. Zacznij od malutkiego kawałka. Przynajmniej spróbuj. Nie. Czekaj, to nie przejdzie. Jedz to. O nie. Boję się. Jeszcze kawałeczek. No dalej, otwieraj buźkę. No już, musisz to zjeść. No ile można? Więcej nie dam rady. Nicole, przestań. Co z nią? O, jeszcze kawałek. O nie, wszystko się we mnie gotuje. Wow, Mike, spójrz, nadmuchałeś wielkiego balona. Dziewczynki, uważajcie. O rany, pękł. Wszyscy oberwaliście, ale Mike oberwał najmocniej. Na pewno macie już dosyć gumy do żucia. Och, to takie słodkie, taka mała paczka nerdsów. Mike, to dla ciebie. Uroczo. Nicole dostała średnią paczkę. Julie ma więc gigantyczną paczkę. Wow, jest naprawdę ogromna. Zaczniemy od Mike'a. Zaczynaj. Okej, akurat zgłodniałem. Spróbujmy. Wysypujemy. Co? To wszystko? Tak mało. W porządku. Spróbujmy wszystkich naraz. Są takie małe i kolorowe. Smakują mi. Pyszne. Ech, Julie nadal ściska swoją paczkę. Nicole, teraz ty. Dobra, uwielbiam cukierki Nerds. Wysypujemy wszystko na talerz.
Świetnie. Chyba już. Tak dużo cukierków w jednej paczce. Mam pomysł. Tak, buziaczek. Patrzcie, jakie mam ładne usta. Całe w pysznych cukierkach. Wow, są takie dobre. Pozostałe zjem przez rurkę. Tak będzie szybciej. O tak. Ale super. I po wszystkim. Jaka szkoda, że już się skończyły. Julie, obudź się. Musisz tego spróbować. O tak, z przyjemnością. Spróbujmy. Ale od czego mam zacząć? Myśl, Julie. O, mam pomysł. Poliżę sobie ręce. Całe. Ej, Julie, co ty wyprawiasz? No. Tak, prawie skończyłam. Teraz muszę zanurzyć ręce po łokcie w swoich nercach. O tak. Patrzcie, cukierki przyklejają mi się do rąk. Udało się. Teraz mogę to wszystko zlizać. To jest pyszne. Uwielbiam je. Nicole coś kombinuje. Chyba też chce zjeść trochę cukierków. Postanowiliście zjeść wszystkie nercy z ręki Julie. Oj, zaraz wam się dostanie. Ej! Moja ręka! Gdzie moja ręka? Zjedliście ją! O! Myśleli, że są tacy sprytni, a to ja robię najlepsze pranki. Wow, to Nutella. Julie ma malutki słoiczek. Pierwszy raz widzę taki mały. Nicole dostała średnie opakowanie. Świetna opcja. A Mike dostał ogromny słoik Nutelli. I jest w niebo wzięty. To naprawdę dużo. Jak zamierzasz to wszystko zjeść sam? Zaczniemy od Julie. Mam świetny pomysł. Chcę zjeść Nutellę łyżką. Oto. Tylko że jest za duża, więc zrobię inaczej. Spróbuję zjeść ją palcem.
Nice.
Super. Próbujemy. Ludzie, tak jest jeszcze smaczniejsza. Fuj, Julie, gdzie twoje maniery? Właśnie. Ojej. Widzieliście to? Lepiej zjedzcie swoją Nutellę. Dobra, teraz moja kolej. Otwieramy. Uwielbiam Nutellę. Jest przepyszna. Mam pomysł. Bardziej niż samą Nutellę uwielbiam tosty z Nutellą. Zrobię sobie dwa tosty w tosterze. Tak. Czekamy i gotowe. Teraz posmarujemy je Nutellą. To będzie mega pyszne.
Smarujemy. Jeden tost jest gotowy. Kładziemy na niego drugi. Ale super! Teraz spróbujmy. Ale dobre. To moje ulubione śniadanie. Kanapka z nutellą. Chyba nie ty jedna lubisz kanapki z nutellą. Twoi przyjaciele też chcą trochę. Ale Nicole nie zamierza się dzielić. Przyszła kolej na Majka. Jak on da radę zjeść tyle nutelli? Mam pomysł. Otwieramy słoik. Najpierw spróbujemy. Wow, ale pycha. Dziewczyny, idę się przebrać. Jak wam się podoba mój strój kąpielowy? Idę popływać w nutelli. Potrzebuję drabinki. Pa wszystkim! Mam nadzieję, że Mike nie zamierza skakiwać na bombę. Bomba! O nie! O rany, nieźle. To było spełnienie moich marzeń. Ale super. Mike, zdejmij okulary. To najlepszy dzień w moim życiu. Dzięki.